Dzisiaj pokażę Wam, jak nakładać takim cienkim pędzlem podkład. Ja mam zestaw z Wakemake oraz gąbeczkę Hydro Glow. Odrobinkę nakładamy podkładu na dłoń i rozprowadzamy go na pędzlu. Zaczynamy od środka policzka i idziemy na zewnątrz.
소년 소녀 백서 그런 그녀 있어 Who you know 소리 없이 다가온 소문처럼 다가온 사람 yeah.
W dół i w górę. Nosem się nie przejmujemy. I tak samo drugą stronę.
별처럼 빛났던 너를 보게 됐고 Fall in love 찬란했던 그 미소 두 눈에 가득했던 파도 난 너를 보면
Teraz broda. Nos z jednej strony i smarujemy produkt. Na samo zakończenie przeciągamy od góry do dołu. Sporo podkładu jeszcze mi zostało. Makijaż wykańczamy gąbeczką Hydro Glow albo taką, jaką posiadacie w domu.
마치 넌 달콤한
I tak wygląda po nałożeniu.
그대의 입술과.